Dzisiaj zabieram Was do Lidla i zobaczycie, cóż takiego kupiłam. Ale w Lidlu będziecie widzieć tylko troszeczkę, bo tam tylko chciałam wam, chciałam Wam pokazać pewne takie ala kalosze, więc to zobaczycie. A później pokażę Wam już tutaj u mnie w domu zakupy. Co takiego kupiłam. Za zakupy zapłaciliśmy około stu dwudziestu euro za wszystko. Wszystkiego chyba Wam nie będę pokazywać, bo wiadomo, nie wszystko jest jakby konieczne do pokazania i warte uwagi, ale te takie według mnie fajne artykuły, które są warte uwagi, to właśnie Wam pokażę. Tak, także Was serdecznie zapraszam na zakupy do Lidla. Teraz właśnie w Lidlu są cztery dziewięćdziesiąt dziewięć kaloszki do ogrodu. Granatowe albo zielone. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie price jest sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz jest cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj dla faceta też. To zaczynamy teraz przedstawienie zakupowe i teraz zobaczycie, cóż takiego zakupiłam wczoraj, bo to było wczoraj, w Lidlu. Także, a było tego dość sporo, bo wiecie, jak weszliśmy do tego Lidla, a wszyscy już byliśmy tacy troszkę głodni, to więc zaczęliśmy kupować troszkę więcej. Najpierw zaczniemy od cebuli. Bo wiecie, jak tam się wchodzi do Lidla, to od razu wita nas cebula. No więc wzięłam sobie dwa kilogramy cebuli i muszę Wam powiedzieć, że słyszałam, że zdrowo jest cebula, a ja właśnie dużo jem takiej cebuli, więc myślę, że warto i dobrze jest, żeby jeść. Kupiłam, słuchajcie, takie, takie pałki, udka z kurczaka na obiad. Będziemy robić, ale kupiłam jeszcze coś i ja akurat to bardzo lubię. Kawa pcici jakieś, kawa pcici to się nazywa, nie wiem, czy to tak się tak, się tak samo mówi, jak się czyta, ale tu poznałam w Niemczech i ja bardzo to lubię. Zobaczcie, kupiliśmy też taki właśnie ser, trzydzieści procent tłuszczu, salami, szpinata romana, takie salami.
I też jakąś szynkę z pieprzem. Z pieprzem w ogóle jest ekstra. Naprawdę jest ekstra. No i twaróg. Twaróg. Tu akurat jest dwa i pół procent. On jest taki bardziej, mniej tłuszczu ma. No i się cieszę, bo właśnie w Lidlu można dostać twaróg. Bo normalnie nie kupicie, nie dostaniecie takiego typu, takiego typu twarogu. Kupiliśmy też masełko, masło, o, tym razem takie. To akurat było w promocji. Te małe pomidorki. Zobaczymy, czy one też będą dobre, bo kiedyś kupiłam, były rewelacyjne, więc zobaczymy, czy te też będą. Też szpinak, bo ja lubię szpinak. I sałatę, bo zamierzamy sobie zrobić wieczorem dzisiaj właśnie sałatkę taką. I do tego jeszcze taki francuski sos. No i oczywiście tu będą różne inne rzeczy. Kupiłam też Spice Quark i on mi jest potrzebny do Käsekuchen, które będę właśnie robiła. I potrzebuję też jogurt. Jogurty naturalne też kupiłam i właśnie ten Spice Quark. Właśnie to. Dzieci sobie kupiły oczywiście coś do picia, taką jakby herbatkę i takiego Müller Milch truskawkowego. Paulo sobie wziął czekoladowego, ale już wypił. I jeszcze takie desery dla dzieci czekoladowe, one akurat je lubią. I też przyprawy, kurkumę. W ogóle używam kurkumę dość dużo, często do, do różnych potraw, dlatego że właśnie ona jest zdrowa i warto używać kurkumy. I też kupiłam do pizzy przyprawkę. No i to już pewnie nieraz widzieliście w różnej wersji, bo to zależy w jakim sklepie, to, to tak to wygląda. Ale też lubimy te sticky. Kupiliśmy też, zobaczcie, pomarańcze czerwone. I muszę Wam powiedzieć, że one są w ogóle słodsze niż te zwykłe. I tak jednego zjecie to już, uhuhu, już wystarczy na cały dzień. Kasia sobie wzięła takie Erdbeere do szkoły, truskaweczki do szkoły. I tu jeszcze dla Pedra Gillette końcówki do golarki. Oczywiście też muszą być jakieś chrupeczki, bo to na śniadanie oni sobie zawsze jedzą, dzieci.
Tu ja kupiłam czekoladki, bo muszę zabrać jutro z sobą, poczęstować czekoladkami. dwadzieścia czekoladek tutaj jest, także jutro zabieram z sobą te czekoladki. Tak. Jeszcze oczywiście Pedro wziął czekoladkę taką do zjedzenia. No i do naszej Kici, bo Kicia lubi takie o, miam miam. Tak. W ogóle kot ponoć zna bardzo dużo wyrazów, więcej niż pies. I muszę Wam powiedzieć, że moja Kicia, jak ja powiem miam miam, to ona doskonale wie, że chodzi o nią i że chodzi o jedzenie. Także właśnie takie miam miam, takie jedzonko kupiłam dla Kici i wiecie, to jest taki um, wątróbka taka, kurza wątróbka i też jest z tego, z łososiów, z łososia. No i to by było tyle, słuchajcie, chyba wszystko Wam pokazałam. A jeszcze tam była woda do picia, a i jeszcze kupiłam taki właśnie do mycia szyb, ale ja kupuję te najtańsze. Czasami kupuję Frosza, czasami też się zdarza jakieś inne, ale generalnie staram się te, te naj, najtańsze do mycia szyb, dlatego że ja używam tego bardzo dużo i ja czyszczę w sumie kilka razy na dzień też stół, bo mamy szklany i też lubię lustra, żeby były przy drzwiach wyczyszczone i tutaj też mamy dużo właśnie luster, więc ja lubię często czyścić lustra, szkło i tak dalej, więc nam idzie to naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc jak ja bym kupowała w tych cenach takich wyższych, to wiecie, a to chyba kosztuje tak do euro chyba jakoś tak, może troszkę więcej, także takie, takie tanie produkty to można sobie kupować. I tutaj jest litr, nie? Także litr jest. Dobra, a słuchajcie, jeszcze Wam czegoś nie pokazałam. Brotchen. O właśnie, powiem Wam coś. Jak chcecie zrobić, jak chcecie zrobić na przykład hot doga na wieczór, to możecie właśnie użyć do tego takich bułek. Troszkę je tam w piekarniku podpiec, żeby były ciepłe. Przekrajacie na pół, wsadza-, wkładacie do bułeczki parówkę i, i tylko do tej parówki dajecie szczypiorek. I oczywiście jak tam lubicie ketchup, musztardę, majonez, co tam lubicie, możecie dać. Jeżeli chcecie, możecie też ogórka, jeżeli macie. I macie tak ekstra właśnie jedzonko, hot dogi własnej roboty. One są takie fajne, bo są mini i naprawdę z apetytem można zjeść. I muszę Wam powiedzieć, że bułka słodka świetnie komponuje się właśnie z tym, z tymi produktami na słono, na ostro. Także ekstra jest smak, wypróbujcie i dajcie znać później, czy Wam smakowało. Dobra, kończę już z zakupami. Mam nadzieję, że Wam się zakupy podobały. Oczywiście piszcie w komentarzach, co takiego Wam się podobało i czy wypróbujecie mój przepis na hot dogi, także dawajcie koniecznie znać. Ja już się z Wami żegnam. Zapraszam Was na następny filmik. Do zobaczenia. Pa, pa!
Robimy z Katarzynką ciasto, Käsekuchen się nazywa i tu już mamy kruszonkę. Tu Kasia ile teraz? Jedną trzecią.
Dwu, drugą trzecią.
Dwie trzecie.
No.
Musi Kasia na boczki.
Nie, na to.
Na co?
Na podłogę.
Dobra, tutaj musimy wyłożyć ciasto i zaraz będziemy robić masę właśnie z tym serkiem.
To już jest druga.
Do tego jeszcze jajka pójdą.
To chyba jest druga trzecia teraz.
To jest jedna trzecia?
No.
To wygląda mi jak pół. Co dajesz, Kasia?
Kwark. Pfizer.
Szpajzekwark. Cały, nie? pięćset gram.
No, całe to już nie będzie.
Trochę Kasia tutaj nam podjadła oczywiście. Szpajzę, tu już mamy jajka przygotowane. Jogurtu ile piszę? trzysta gram jogurtu, czyli to jest... A, czyli dwa kubeczki. Czyli te dwa kubeczki jogurtu. I tu są jeszcze jajka i będzie jeszcze masło. Masło sto pięćdziesiąt. Teraz ostatnia faza. Serek mieszamy z masłem. Sernik już gotowy. A teraz wkładamy do piekarnika, który jest na sto osiemdziesiąt stopni, przygotowany i pięćdziesiąt pięć minut ma się piec. Dobra. pięćdziesiąt pięć minut. Ok. Już fertig. Ciasto właśnie wyjęłyśmy z Kasią z piekarnika. Tak ono wygląda. I będziemy miały na jutro, na poniedziałek.
A na dzisiaj nie?
Musimy poczekać, aż wystygnie.
Już trochę późno.
Cieszysz się?
Tak.
Na jutro będziesz miała, dziewczynko.
Do szkoły?
Do szkoły. Mhm. Wszyscy sobie zabierzemy po kawałku.
Bo to już trochę nie za ładnie.
Czekaj. Jak ładnie.
<laughs> Mama, tak to...
Oj!
No.
<laughs> Czekaj.
Tego się tak nie robi, mama.
Nie, nie, nie.
To się robi przez sitko.
Tego. A no tak, właśnie.
<laughs>
I co teraz? Dobra.
Ale to mnie słodkie, mama popsułaś.
Aj tam.
Ojojoj, babcia by tak nie zrobiła.
Ale my jesteśmy my, a babcia jest babcią. Dobra. My mamy tak zrobione. O. Może nie jest pięknie, ale będzie apetyczne i będzie dobre.
A to było do dekoracji.
No to jest do deko- to jest dekoracja zrobiona.
Ale <laughs> nie wygląda aż tak.
No i zobaczcie, piękne ciasto.
To wyjmij jeszcze to, żeby szybciej stygnęło.
Mam nadzieję... Ostygło, żeby szybciej. Czekaj.
To.
Chcesz, żebym się poparzyła?
<laughs> Nie.
A? To jest gorące. Dopiero co z, pie- z pieca to...
<laughs> Ale żeby...
Zobacz, Kasia, nie, no zniszczymy nasze ciasto.
O nie, to najpierw musi się stygnąć, a później to wyjąć.
Czekaj. Trzeba po prostu tu.
Nie, mama, to się całe psuje.
No poczekaj, trzeba to odciąć.
Powinno się najpierw dać mi trochę tak, ale miękkie.
Weź rękę. Dobra, teraz. No. Ups, zobaczcie. Jakie piękne ciasto wyszło.